Nogi na nogę
Siemanko, dzisiaj jestem Jaś.
Pokażę ci.
Dzisiaj będziemy grać w takie coś. Okej.
Delikatnie i z gracją.
Okej. Uhu. Wow.
Udało mi się?
Fajne to jest grana.
Coś strasznego.
Tutaj mamy chyba kropki. Ile razy możemy ten rzucić?
Pójdzie łatwiej. Nic pani nie odpowiada.
Wii, pum.
Wyobraź sobie, że jesteś kwiatem zamykającym swoje płaty.
Ej, Cebulson już miał taką.
Jestem
O kurczę. Co jest grane?
Znacznie lepiej. Podobało się? Bardziej niż poprzednio.
Rajfla.
Ale nawet jeśli nauczę się zakładać
O, właśnie do kropki. Dobra.
Nawet jeśli nauczę się zakładać nogę na nogę, to
O, właśnie wybiła jedna.
jakby to wyglądało, gdybym w przerwie meczu poszła do chłopaków i tak
Ja muszę go wrzucić!
Tak, musisz go wrzucić, Amelka.
Widzisz, jak się rzuca?
No po prostu.
Cześć.
Ja tutaj nie nagrywam.
Dlaczego nie pukasz? Nie wyczułem.
Dobra, widzowie.
A co u ciebie?
W ogóle przez chwilę mnie nie było. Dobra.
Miłemu tego...
O Jezu, jak ona jest silna.
Sprzedałeś rysunki ze mną?
O Jezu.
Bo może oglądać cię kiedy zechce.
Jezu. Ale 20 to też jest dużo.
Popsułam ci interes. Odpalił mi kasę za przysługę.
Dobra. Aha, reklama.
Bywać chociażby
Okej, mamy już.
to oszołom. Nie, tylko się zakochał.
O Jezu. Która jest godzina? A, 11:41. Woohoo!
Długi filmowy weekend sierpniowy.
Okej, już jest wszystko. 78.
Już we wtorek mamy dla Ciebie
Coraz silniejsza jest.
Ale będą strzały i
Okej. To będzie pierwszy odcinek. Będą tylko dwa odcinki z tego.
Vegas. Matylda.
Będą dwa odcinki z tego. Bo ona nie jest długa. Pooglądałem Cebulsona i miał tylko jeden odcinek. Ale ja zrobię, żeby mieliśmy ten. Dwa odcinki. Ta Amelka coś nagrała. Dobra, rzucamy. On jest za letki na tą dziewczynę. Ona jest...
Już we wtorek tylko w Pulsie.
Pójdzie.
Oglądaj w piątek po 20. Gliniarz z Beverly Hills 3.
Ona coś tam pisze tam, żeby było fajny odcinek. Widzowie, w ogóle nie oglądajcie jej, bo ona ma mniej subskrypcji niż ja. Więc ona jest słabsza ode mnie.
Subskrybujcie.
Okej, ulepszona? O kurczę, ma trzy kawy. O kurczę. O Jezu, ten... O, nie, w ogóle jej nie widzę.
Wyjątkowy jest Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki.
Jej w ogóle nie widzę.
Wafel, mleczne nadzienie i płynny
Ani tego budynku najmniejszego.
Gdy służbowo podróżujesz,
O Jezu.
gdy radośnie
Co jest grane? Jak on wysoko? Ja bym się bał, bo mam lęk wysokości trochę.
przez miasto. Gdy podążasz drogą własną.
Za stówę. Dobra. Dobra, to jeszcze raz. Amelka, ja sobie to nagrywam. Od nowa sobie gram, wykasowałem i znowu ciągnąłem.
Po spuszczeniu wody zapachy osiadają na każdej miękkiej powierzchni, więc długo je czujesz.
Juhu!
Naciśnij mocno, by Ambipur zaczął działać bez prądu czy baterii. Ambipur do łazienek zwalcza brzydkie zapachy w powietrzu i pomaga zapobiegać ich osiadaniu na miękkich powierzchniach nawet przez 50 dni.
Co jest grane, Amelka?
Ambipur oddychaj z radością.
Wywaliłem się z łóżka.
Zakupy robię w Lidlu. Świeżość i oszczędność idą
Co to jest? Dobra, widzowie, miałam reklamę, a Amelka jeszcze chciała coś ode mnie. To nie mogła wrzucić swojego odcinka.
Wymyślam jakieś takie jakieś...
Działaniu Dezaftan jest tak skuteczny.
Ja miałem takie coś i
Najlepszy sposób na
ale poczekałem ten.
No kurde, głupie E.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Srane jest.
Ona ma słabą.
Co jest najważniejsze w pielęgnacji skóry dojrzałej?
Tak.
Regeneracja.
O Jezu, nawet nie widzę tej dziewczyny.
Dlatego stosujemy dermokosmetyki.
Juhu! Jedna łapka w górę.
Kremy Biolik zawierają
Zostawcie pod tym filmem 1000 łapek w górę i
regenerują, Kremy Biolik nawilżają,
100 łapek w górę. Nie.
Stają się
20 subskrypcji pod tym odcinkiem.
Biolik. Na skórze.
Przepraszam, że jest takie już
Ej, a będę mogła spróbować na nagraniu?
Nie.
Ej, słuchajcie widzowie, jak myślicie, Jasiek mi pozwoli troszkę minutkę ponagrywać?
Nie.
Zrobię ci rekord.
Nie, nie, Amelka, nie.
Amela, sama se graj.
Ale ja nie mam tej gry!
Gówno mnie to obchodzi, Amela. A ty mu nie będziesz zabierać telefonu.
Ale na chwilę.
Ostatnio często się pocę, miewam wahania nastroju, czuję się przemęczona.
A widziałaś, jakiego pieska teraz mamy?
To może być menopauza.
Widziałam.
Proszę zastosować tabletki Klimea Forte.
W walizce. Jadę na wakacje, mówi.
Menopauza? Przecież ja jeszcze miesiączkuję. Tak, ale poziom
Gdzie? Jest.
Na plaży.
estrogenów zwykle spada już po 40 roku życia.
No tu widzisz.
Widzowie, ten, poza nagraniem, Amelka niech spróbuje chociaż jeden raz mi pobić rekord. Amelka pobiła mi rekord 4000 metrów.
Dużo o tym myślę, bo najdziwniejszy jest dla mnie problem przyjechać z tej Australii tylko z jednym niewielkim Naprawdę rozpasowałam, kiedy powiedziałam Magdzie o tych skojarzeniach z więzieniem za Widziałam takie wiele razy na różnych filmach.
Zrobiłam to ja! Ja nie wiedziałam, że tak umiem! Ja nie wiedziałam naprawdę, że tak umiem.
Voila.
Miałam w związku z tym złe przeczucia.
5000?
Kilka godzin później Agata wraca do domu.
Ja jeszcze zrobiłem by.
Na podłodze w salonie zastaje istne
Bo ulepszyłaś się, tak?
Tak.
pobojowisko. Jej szwagier nie zadał sobie najmniejszego trudu, żeby posprzątać swoje rzeczy.
<laughs> W ogóle teraz nagrywam, więc spadaj.
Naprawdę muszę być kompletną kretynką, żeby jeszcze sprzątać jego rzeczy.
A i w komentarzach zgadujcie, co ja piję.
Ja po prostu nie mogę patrzeć na ten bajzel.
Jasiek, nie mów im. Nie mów im. Niech taki quiz mają. W komentarzach piszcie, co ja piję teraz. Podczas nagrywania.
Ja odsuwam się od ciebie.
Z postanowienia wynika, że jej
Widzowie,
Słyszę!
szwagier został zwolniony warunkowo z więzienia.
ona pije maślankę.
Miałam rację. To mi się nie mieściło w głowie. Nie dość, że mój mąż bez konsultacji ze mną pozwolił swojemu bratu zamieszkać w naszym domu, tak bezczelnie mnie oszukiwał.
Nie słyszałaś niczego.
Słyszałam, powiedziałeś, że masz rację.
Całe szczęście, że
Co?
Widzowie, piszcie w komentarzach, czy on coś powiedział.
Kłamał w sprawie brata. Postanawia więc go najpierw nieco podręczyć.
Widzowie, nie piszcie nic w komentarzach, że ja wam powiedziałem.
Podejrzewa bowiem, że mąż na pewno będzie próbował jakoś wybrnąć z tej trudnej sytuacji i sam jeszcze się pogrąży.
W ogóle nic, nic.
Słuchaj, a co Karol robi w tej Australii?
Nic nie mówcie. A ty jesteś debilem, Amelka.
No bo skoro wrócił, to pewnie będzie potrzebował pracy.
Haha.
Chciałabym mu pomóc. Mogę przecież popytać znajomych.
O Jezu.
Dzięki, ale myślę, że sobie jakoś poradzę.
Widzicie, ile mam kreseczek w LTE?
Daj spokój. Powiedz tylko lepiej brat powiedzieć.
3 kreseczki. Możemy sobie w następnym odcinku
Budowlance robił?
Rzeczywiście. Na takich fachowców jest mega popyt. A wiesz co?
pograć w Robloxa.
Moja znajoma zaczyna remont. Mogę jej polecić Karola.
Dobra. Widzowie, to jest pod koniec to jest odcinka, potem się ulepszyła.
Ta wyprawa zajmuje trochę czasu. Masz dużo pracy, ja ratuję firmę, a to też spory wydatek.
No to jest koniec tego odcinka.
Oj, no 2 tygodnie na pewno udałoby mi się wyskoczyć.
Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, więc.
Trochę krótko, jakoś uda mi się dorwać na drugi koniec świata.
No i to może inaczej.